Cześć, znowu jestem w kraju, w swoim ogrodzie. Chciałem Was dzisiaj zaprosić do przekwitającej już mojej jednorocznej łąki kwietnej, mieszanki kwiaty polne. No ona już tak właściwie przekwita, ale jeszcze parę gatunków tutaj ładnie się prezentuje. To miejsce było obsiane późno, gdzieś w połowie maja, więc no jest opóźnienie też w kwitnieniu, także jeszcze kwitnie maruna, kwitną jeszcze chabry bławatki, maki to już przekwitły, kwitną złocienie żółte, przepięknie długo kwitnące rośliny. I między tymi oczywiście, między tymi marunami mamy tu też trochę rumianu i rumianku. Gdzieś tu mi właśnie mignął taki jeden rumianek. O, tutaj właśnie drobniejsze kwiaty. Ja go mam mniej w mieszance, bo się go trudniej zbiera, ale zawsze taka domieszka pachnąca jest bardzo cenna. Tutaj większa kępa bławatków i nawet pojedynczy jeszcze kwitnący mak. To miejsce, które obsiałem, to jest miejsce po pracach budowlanych zniszczone przez koparkę, więc idealne miejsce na wysianie takiej jednorocznej łąki. No ja się za rok zastanowię jeszcze, co z tym zrobić, czy tutaj ją po prostu pozostawię do zarośnięcia roślinami wieloletnimi, czy jednak będę miejscami skopywał i zostawiał te jednoroczne gatunki. One tutaj pełniły rolę no, takiej prezentacji gatunków, jak goście do mnie przychodzili. Natomiast jeszcze w jednym miejscu też wysiałem w tej jednorocznej łące, łączce kosmosy. Kosmos bipinnatus, kosmos, czyli onętek inaczej. Jest to roślina, której normalnie w mieszance nie mam, dlatego że jest to roślina, która w Polsce się w stanie naturalnym nie utrzymuje, czy półnaturalnym. Kosmosy pochodzą z Meksyku i w ogóle z pogranicza, powiedzmy, Stanów Zjednoczonych przez Meksyk aż po Kostarykę i są tam takimi gatunkami właśnie ruderalnymi, jednorocznymi. W Polsce nie utrzymują się w miejscach zaburzonych, myślę dlatego, że są bardzo wrażliwe na przymrozki. Niektórzy sieją je w jesieni, ale ja mam takie doświadczenia, że potrzeba je posiać dopiero właśnie wiosną, żeby później skiełkowały, żeby ich przymrozek nie zniszczył. Wiem, że pojawiają się takie łąki kwietne właśnie jednoroczne w handlu, w marketach, gdzie właśnie się kosmosy dodaje, bo one bardzo ożywiają. Popatrzcie, jaki to jest bardzo silny, intensywny kolor, różne też odcienie, od białego przez właśnie fiolet i taki prawie że czerwony. I tutaj wsiałem dosłownie kilkanaście nasionek, one bardzo pięknie skiełkowały. Ja kiedyś to przez lata zbierałem sobie kosmosy i wysiewałem w ogrodzie co roku, a potem zapomniałem. No i teraz muszę swoją tą hodowlę kosmosów odnowić, bo naprawdę się pięknie prezentują.
Jeśli macie Państwo taką jednoroczną łąkę z chwastów naszych rodzimych, właśnie europejskich, właśnie takich jak maruna, czy złocień, czy chaber, czy mak, to zawsze można co roku te kosmosy sobie wsiać. Tylko pamiętajmy, żeby pozbierać je sobie na jesień i potem dla pewności na wiosnę gdzieś tam pod koniec kwietnia do tych kiełkujących chwastów jednorocznych dosiać i one powinny się przebić. Może będą troszkę się gorzej wyglądały, niż jakbyśmy je posiali no, w czystą ziemię, ale gdzieś tam pojedyncze kosmosy się przebiją, będą bardzo tą rabatę kwietną nam tutaj ożywiać. Także ja je bardzo lubię, bardzo lubię. No różne niespodzianki mnie spotykają. Zbierałem różne nasiona wyki i gdzieś się okazało, że pomiędzy tymi nasionami, które zebrałem, była wyka panońska, Vicia pannonica. Nie wiem, jak to się stało, podobna trochę do wyki brudno-żółtej. Także czasem wśród tych nasion, które ja zbieram do mieszanki, no trafiają się jakieś niespodzianki, coś tam się zaplącze, co według mnie jest bardzo, bardzo ciekawe. No jeszcze pojedyncze konkole kwitną. Ten jeden właściwie, a reszta to już konkoli owocuje. Po makach to już popatrzcie, zostały tylko takie badyle. Mak niestety krótko kwitnie, pięknie to wyglądało, tu była cała taka czerwona rabata i to wszystko już przekwitło. Z gatunków, które możemy też dosiać do naszej takiej no łąkorabaty jednorocznych, też wymieniłbym nagietek lekarski. Ja go akurat w tym roku nie siałem w swoją kwietną rabatę i też go nie produkuję, bo jest to gatunek właśnie też słabo się utrzymujący tak w takim stanie półdzikim. Natomiast w ogrodzie, jeśli go przypilnujemy, a zbierzemy nasiona i dopilnujemy, żeby co roku był, to będzie się pięknie prezentował w domieszce, długo kwitnie. Calendula officinalis, nagietek lekarski, nie wiadomo skąd pochodzi dokładnie. No mówi się, że może z Iranu, a może gdzieś ze wschodniej części obszaru śródziemnomorskiego. Ja go na przykład we Francji widziałem normalnie w chwastach zbożowych, także na południu Europy on się utrzymuje dłużej, lubi taką łagodną zimę, wtedy właśnie bardzo długo kwitnie, nawet w takich najgorętszych miejscach to w ogóle on właśnie bardziej gdzieś tam w zimie się rozwija. Duże nasiona, łatwo się go zbiera, roślina bardzo użyteczna, jadalne i liście, i kwiaty. Natomiast też roślina lecznicza o takim łagodzącym działaniu, zarówno zewnętrznym do przemywania, jak i przy jakichś tam nieżytach układu pokarmowego, czy właśnie przy jakichś skórnych sprawach zewnętrznie. Bardzo taka pozytywnie na człowieka działająca roślina i też w polskiej florze no, mamy mało takich gatunków o pomarańczowych kwiatach, więc pięknie się prezentuje na tle właśnie rumianków czy marun, czy chabrów bławatków. I też mówię, radzę sobie zebrać nasiona co roku i potem właśnie na wiosnę wysiać, czyli hodujemy taką, uprawiamy taką łąkę jednoroczną z naszych rodzimych gatunków, tych mocnych, właśnie rumianów, rumianków, maków, chabrów. My ją skopujemy co roku na jesień albo wczesną wiosną i wtedy równocześnie dosiewamy kosmosy i nagietki po to, żeby mieć gwarancję, że one nam się w takiej łące odnowią. Z takich gatunków, które można dorzucić do jednorocznej łąki kwietnej, bardzo polecam nasturcję większą, Tropaeolum majus. Jest to gatunek, podobnie jak kosmos amerykański. Jest to też roślina jadalna, tak jak nagietek. I liście, i kwiaty, i też młode owoce można jak kapary też traktować, konserwować. Bardzo mocna, odporna na zachwaszczenie. Znowu roślina odporna, nieodporna na mrozy, a więc musimy ją wsiać co roku wczesną wiosną właśnie do łąki tej jednorocznej. Mówię, nie możemy takich roślin wsiewać do takiej trwałej łąki, dlatego że jest tam tyle trawy i w ogóle innych roślin wieloletnich, że po prostu nie przepuszczą kiełkujących nasion. Jest mała szansa. Jakbyśmy tutaj wsiali w takie miejsce, które teraz wygląda tak, w przyszłym roku, to nam te nasturcje nie wykiełkują. Czyli musimy wsiewać w miejsce zaburzone, bo są to rośliny takie trochę ruderalne. One potem sobie świetnie radzą. Popatrzcie, tutaj mam taki teren trochę zachwaszczony, bo nie było mnie 2 tygodnie w domu. I popatrzcie, ta nasturcja jedna, jedyna, mi się tu rozrosła pomiędzy piołunami, pomiędzy miętą, no idzie na powierzchni pokrzyw, także roślina taka no niezniszczalna, natomiast niszczy ją mróz, także w miejscach, gdzie tego mrozu nie ma, gdzieś tam na Hawajach, na Wyspach Kanaryjskich, no to tworzy całe zarośla, po prostu przez zimę sobie pięknie kwitnie i owocuje. A u nas niestety przychodzą właśnie przymrozki i tą nasturcję nam niszczą. Teraz oczywiście jak klimat się trochę zmienia, to one będą dłużej się utrzymywać. Też bardzo wartościowy <clears throat> gatunek do dosiewania do właśnie jednorocznych takich, że tak powiem, łączek kwietnych, no bo tego trudno nazwać łąkami. Właśnie mnie denerwuje, jak się mówi, że mam łąkę kwietną, a ktoś ma 10 metrów kwadratowych kwietnej rabaty, gdzie tam ma jakieś różne kwiaty posadzone czy wsiane. Dla mnie łąka kwietna to jest większy teren, właśnie raczej złożony z gatunków rodzimych. Natomiast no, taka kwietna rabata też jest bardzo wartościowa, bo te gatunki nawet obce, one jednak są pokarmem dla motyli i dla innych owadów i też no, pięknie się prezentują, też są na pewno dużo lepsze niż trawnik. Więc ja gdybym miał mały ogród, i to też bym go się starał jak najbardziej wzbogacić w gatunki, a więc jeśli miałbym na przykład w łące kwietnej z gatunków jednorocznych krajowych 8 czy 10 gatunków, to nie zawahałbym się dorzucić jeszcze parę gatunków takich, które nie są inwazyjne, bo ani Nasturcja w Polsce nie jest inwazyjna. Oczywiście są kraje, że jest inwazyjna, jest dużym problemem, ale właśnie tam, gdzie nie ma mrozów. Natomiast właśnie i ani kosmos, ani nasturcja, ani nagietek nie stanowią żadnego problemu dla przyrody. One są bardzo wrażliwe, natomiast właśnie są z drugiej strony dosyć odporne i nadają się dla takich początkujących ogrodników, którzy nie mają wiele pojęcia o wymaganiach roślin. I pamiętajmy tylko jedno, siejmy je wiosną i siejmy je w miejsca zaburzone, skopane motyką, łopatą. Nawet jeśli coś tam innego kiełkuje, to one się jakoś przebiją. Natomiast jak siejemy je w taką trawę, no to wtedy nie mają żadnych szans. Także pozdrawiam z tymi swoimi łąkowymi przemyśleniami i życzę Wam pięknych, wielogatunkowych, kwietnych kobierców w przyszłym roku. Złodzień żółty, uwielbiam go. Kiedyś mi kwitł w grudniu nawet. Jak nie ma silniejszych mrozów, to bardzo długo kwitnie. Na południu Europy, w takich krajach jak Grecja czy Wyspy Chorwackie, to ten gatunek potrafi w zimie kwitnąć. I już wczesną wiosną, jak się przyjedzie, to już <laughs> wydaje nasiona. Zresztą w Grecji się go jada jako warzywo. On jest gorzki, a tak jak mniszek gorzki, natomiast bardzo zdrowy też, żółciopędny. Jeszcze raz moja trochę kosmosowa łąka. Nie mogę się oderwać od niej.